Linhai 565L, wersja long. Mariusz nie oszczędza. Ta maszyna to potrafi dużo. Zaraz ją przetestujemy tutaj w ciężkim terenie. Zobaczymy, jak będzie sobie radziła. Później zobaczycie CF-kę, jak jeździ po tym samym terenie. Jeśli ktoś jeszcze nie zostawił suba, zapraszam do subskrypcji kanału. O, ale dostałem. Mariusz! Dawaj delikatnie do góry, raz, dwa. Zobaczymy, jak się sprawuje. Parę razy pod górę byś podjechał, byśmy zobaczyli, jak sobie daje radę. Powiem ci tak, tą, na tamtej nie próbowałem, na tej próbowałem, to też wjechałeś, no i te są łagodne, nie?
Tamte są łagodne.
Tutaj może na tą i na tą. Tą wiem, że miałem trudności, żeby wjechać.
No na to nie, wjadę sobie na tamtą.
No, z rozpędu weź sobie, bo jest strasznie miękko, no nie? Może najpierw se tutaj spróbuj. Na tych mniejszych. Zobaczymy, sam jestem ciekaw, jeszcze tutaj Mariusz nie był z nami. Jestem ciekaw, jak sobie poradzi Linhai. A no, bez problemu. Trochę za wolno jak dla mnie. No, tak myślałem.
Mariusz, za słabo, za wolno. Myślę, że tutaj bardziej byś...
Za duże łóżko.
No i za wolno. Bardziej na tamtą myślę, że jakbyś się rozpędził. Stamtąd. Mariusz, zrób rundę stamtąd z góry i od razu power.
Czekaj, zaraz pojedziemy.
No panowie. Ja tu miałem problemy na początku, żeby wjechać. Może nie do końca też manetkę dałem do spodu. Ale jak wjechał, to znaczy, że jest git. Drugie podejście. <laughs> Ja to samo miałem na samej górze. Mariusz, teraz delikatnie. Pomóż ci?
Wjeżdżaj, to mnie wciągnie.
Czy do tyłu będziesz zjeżdżał powoli? Poczekaj, ja cię obciążę z przodu. Poczekaj, poczekaj. Usiądź na hamulcu sobie, trzymaj, usiądź sobie, a ja dociążę ty przód. Powiem wam, że na którymś filmiku znajdziecie, na kanale naszym znajdziecie też, jak wjeżdżałem tutaj, też stanąłem w ten sam sposób jak Mariusz. Czekaj, czekaj, nie, nie, do tyłu Mariusz.